No, z tej strony Patison, a ze mną jest?
Sonic Mega Mango.
Tak, i dzisiaj gramy w Jailbreaka. Mamy taki plan, żeby zdobyć samolot. Na Jailbreaku, Jailbreak to nasze życie, bo za 15 subskrypcji będzie piosenka Jailbreak to nasze życie.
No. O. Jestem przy murze.
Okej.
Szybko, bo policja jedzie.
Policja z Reason. Jakby co, to ja nienawidzę policji w Jailbreaku, bo jest wredna, widzowie. I mi się ładuje, o, jestem, jestem, jestem. Wybieram Prisoner oczywiście. Prisoner. I czy wam się podoba mój skin? Czekajcie.
Ty założyłeś Cheetosa?
Co?
Ja za chwilę cię zjem, bo jesteś Cheetosem.
Nie. Lecimy. No to chodź.
Jesteś przy murze?
Ja tu robię bum bum.
No, czekam.
No gościu, co się do mnie zbliżasz?
Bo właśnie No to się...
Kozio 303. Dobra nazwa.
Dobra, jestem.
Ewa. Nie, nie jedziemy tym.
To czekaj. Muszę najpierw wyjść. No czekaj na mnie.
No ja biegnę tylko.
Ale ja jestem za wolny.
Bo chyba sobie nie włączyłeś biegania.
Wyłączę.
Wsiadaj, wsiadaj. Uuu, to robi ekipa. La, la, la. Dobra, jedziemy. Brakuje mi mało kasy. O nie!
Policja!
O nie, uciekam. Nie możemy uciekać. Dobra, uciekamy, uciekamy. No nie, uciekamy, uciekamy. No nie, no. No ten głupek, co mnie raz zakajdankował, to znowu on. Dodo. Głupek. Nie radzę wam. Teraz tego nie radzę mieć go w znajomych, tego Dodo. Bo on chyba jest jakiś niefajny. O, siema.
O, elo. Siema.
Elo, robię salto dla widzów, patrz, pa. Salto dla widzów, no, salto dla widzów. Saltunio dla widzów.
Jeszcze coś. Czego nie robi się dla wspaniałych widzów?
No, widzowie to najlepsi ludzie na całym świecie.
Kochamy was.
Zapomniałam o jednej rzeczy na początku powiedzieć.
Dobra?
Subskrybujcie kanał, żeby was nic nie ominęło. I kliknijcie łapkę w górę, bo dzisiaj widziałem, że jak się kliknie łapkę w górę, to pięknie wygląda. Taka, iu, takie jak fajerwerka trochę.
Dobra.
A widzowie, lagi, o, już nie mam. Co ten Bartek robi? Taki Bartuś malutki. O nie, zaraz przyjdę, widzowie, poczekajcie chwilę.
Chyba się...
Jestem, widzowie, wróciłem. Tylko zrobiłem ciszej ten dźwięk i już. Gdzie ty jesteś?
Właśnie przy murze.
Czekajcie, widzowie, na chwilę wycisza. Dobra, jestem.
A się uciekłem.
Dobra, dawać, dawać, dawać mi tu furę. Ej, a ty szybki jesteś. Dobra, lecimy na...
No nie, policja tutaj jest. Policja tutaj jest.
No to szybko auto bierzemy moje.
Ale... O. To ja
Mam auto. No nie, no musimy... O, jest moje auto. Wsiadaj. Odjeżdżamy.
Goni nas policja.
Goni?
Pianka 21.
Co mówisz?
Pianka 21.
Piankę. O, lagi, lagi, lagi.
Nie kojarzysz tą piosenkę? Pianeczka 21. Trzeba ją lać. A to o Putinie. Putin jest głupi.
No.
Widzowie, jeśli twierdzicie, że Putin jest głupi, no to napiszcie to w komentarzu.
Ej, poczekajcie, widzowie, bo ja słyszałem, bo jeden youtuber napisał do mnie w komentarzu, czy by nie chciał z nim nagrać odcinka i napiszcie to w komentarzu, czy mam nagrać z nim odcinek, czy nie.
Chyba tak.
No i dzisiaj na kanał Sonika Mega Mango wlatuje filmik ze mną.
No ja nie wiem, bo ja mam coś z telefonem.
A na tablecie nie możesz?
No nie. Ej, dobra, ej, może spróbuję, co?
Nie, po moim odcinku spróbujemy.
No dobra.
Pociąg, pociąg! Lagi, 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 dawaj pociąg.
Właśnie latamy, wii, latamy! Czy ty właśnie wysiadłeś?
Jestem, tak, bo ja kradnę pociąg.
No, o nie, ja nie mogę, nie dogonię ciebie. Kurde. Patryk.
Bum. Jaki Patryk?
Patryk.
Lagi, lag, lag, mały lag. O, kurde. O kurde, prawie to ukradłem.
No nie. Kurde, ale policja chyba po mnie przyjedzie. O nie. Nie, tylko to nie to, tylko nie to. Będę pasaż. Kurde, ja już się boję. Policja chyba. Nie, policja po mnie jedzie. Policja. Kurde, lag, lag, lag.
Uciekaj, jadę ci uciekać. Bo się nie udało nam. Czekajcie, widzowie, chwilę. Już.
O nie. Czuję kłopoty.
Czuję kłopoty. Mam kolegi Łukasz Gagieła. Co to?
A ty wiesz, że mój wujek to Łukasz? Właśnie on dzisiaj jest.
Tak, wujek Łukasz. Kto to? Nie znam.
Nie. Pamiętasz, jak widziałeś moją...
U mnie jest kot.
Tak, w szkole byłem jak mapa.
Czekajcie, widzowie, chwilę.
Jadwiga.
Siemano, wróciłem i jestem. Misia?
No to nagra, widzimy się jutro.
Nie, jeszcze nie jest koniec!
Mama mi każe wyłączać tablet. Niestety.
A poprosicie jeszcze trochę minut.
Nie, nie mogę.
No to on już kończy, ja nie kończę odcinka. Do pa.
No to widzimy się jutro, widzowie.
Po. Dobra. Lecimy. Będziemy mieli samolot. Widzowie, będzie samolot. Będzie samolot. Będzie zabawa. Laga mam. A już nie mam. Będzie samolot. Widzowie, będziemy samolotem latać. Za 5000. Będzie samolot. I pup.
Widzowie, uciekamy, nie, widzowie, ratunku. Widzowie, ratunku. Uciekamy, uciekamy. Lag, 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 lag. Proszę, nie lubię lagów, nie lubię lagów. Nie lubię, o. Uff. O kurde. To robiło wrażenie. Lag, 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 jest mały lag. Ale będzie samolot, właśnie lecę po to. Widzowie, właśnie lecę po... O kurde, tak, tak, ale to nie jest, widzowie, będzie ten samolot. Uff. Dobra, jedź, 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 jedź. Uwaga, widzowie, dobrze, czy. O kurde. Dobra, let's go. Let's go! Lagi. No mnie takie denerwują te lagi. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Czekajcie, poczekajcie, już, już, już lepiej idzie. O kurde. To jest grane. Widzowie. Poza nagrywką kupię ten samolot. Okej, widzowie. Pa, widzowie, miłego dnia. Widzimy się jutro. Jutro. Czekajcie. Widzimy się jutro, pa!